Michał Wawer, bardzo proszę, panie pośle.
Panie redaktor, <clears throat> kiedy słucham pana posła Wawrykiewicza, jak uzasadnia legalność działań rządu Donalda Tuska i w pierwszej kolejności sięga po stertę wyroków unijnego Trybunału, to jest to przerażające. To jest poszukiwanie legitymizacji i suwerenności poza granicami Polski. To jest traktowanie Polski jako prowincji Unii Europejskiej i powoływanie się do wyroków i decyzji, które są, powiedzmy sobie szczerze jasno, przekraczające kompetencje tych organów. Dlatego, że Unia Europejska i wszystkie unijne instytucje od bardzo dawna dalece przekraczają kompetencje, które są im nadane tymi traktatami, które pan poseł wymienił. Tak?
Zachęcam do przeczytania traktatu lizbońskiego i jego załączników, panie pośle.
Traktatami unijnymi. Ja czytałem ten traktat. Tak.
No właśnie, więc skoro przeczytał pan załączniki, to...
I wiem właśnie, co jest tam napisane. I nawet przygotowałem w programie Konfederacji całą listę przykładów naruszeń kompetencji, sytuacji, w których Unia Europejska sięga po kompetencje, które na podstawie traktatów unijnych, traktatu lizbońskiego również nie należą się Unii Europejskiej, bo tak naprawdę każda głośniejsza w tej chwili inicjatywa Unii Europejskiej, którą Unia podejmuje, to jest inicjatywa wykraczająca poza kompetencje unijne.
Panie pośle, podsumowując, pana zdaniem swoją kadencją, a nawet dwoma, pan prezydent pokazał, że jest strażnikiem konstytucji.
I podsumowując, jest w tej chwili bardzo ważne. Nie, ja uważam, że tutaj też były problemy i naruszenia. Kiedy PiS mówi, że Platforma narusza konstytucję, a Platforma mówi, że PiS naruszał konstytucję, to obie strony mają rację, tak? I tu niestety trzeba się zgodzić z obiema partiami.
I nadal uważacie, że jest przestrzeń do tak zwanego resetu konstytucyjnego?
Uważamy, że jest nie tylko przestrzeń do tego, ale że jest to jedyna możliwość wyjścia z kryzysu konstytucyjnego.
Mhm.
Natomiast to, co mamy na agendzie politycznej w najbliższych tygodniach, czyli wybór prezydenta, no to tutaj jest jakby paląca potrzeba, żeby wybrać prezydenta, który pozostanie bezpiecznikiem względem obozu rządzącego. Bo jeżeli prezydent będzie pochodził z obozu rządzącego, to obawiam się, że wtedy już wszystkie hamulce znikną i zniknie jakikolwiek porządek konstytucyjny.
No 8 lat tak było ostatnie prawie.
To już każdy musi sobie odpowiedzieć, jak to ocenia, ale patrząc na to, jak rządowi Donalda Tuska wychodzi łamanie prawa, pomimo tego, że nie mają prezydenta, to jeżeli jeszcze ten obóz dostanie funkcję prezydenta, to będzie po prostu katastrofa.
Ale to niech pan pokaże jedno złamanie prawa przez rząd Donalda Tuska.
Włamanie do prokuratury chociażby.
Wybór prokuratora krajowego w nielegalny sposób.
Ale prokuratora krajowego, który, przepraszam, był już na emeryturze? Bo pobierał emeryturę? Można być jednocześnie czynnym prokuratorem krajowym i pobierać emeryturę za bycie kiedyś prokuratorem krajowym?
Ja jestem gotów jakby dyskutować z tezą, że może w ogóle nie mamy w Polsce prokuratora krajowego, natomiast na pewno
No dobrze.
I to jest
powołanie tego
To nie o tym,
naruszenie. A
prokuratora, który został
nie o tym dziś.
zna pan orzeczenie Sądu Najwyższego z listopada, Izby Karnej z listopada poprzedniego roku, które mówi, że to było całkowicie prawidłowo przeprowadzona
powołany, jest nielegalne.
A zna pan orzeczenie Sądu Najwyższego w sprawie subwencji dla PiS?
procedura?
Który mówi, że trzeba PiS wypłacić subwencję, a rząd nie wypłaca.
Ale
To nie jest Sąd
Jeszcze jedno zdanie.
to
Haha, no właśnie.
Najwyższy, tylko Izba Kontroli Nadzwyczajnej.
Izba Nadzwyczajna.
Bo to tylko jak wam się podoba to wszystko.
Dobrze, króciutko pan minister, króciutko pan
Jak to jak nam się podoba? To nie
Krótko.
minister.
Jedno
jest żaden...
Sądem, bo sama tak w
zdanie, panie pośle.
I przechodzimy do kolejnego
swojej
Cynizm i
tematu.
sprawie orzekła.
hipokryzję obecnej władzy pokazuje jedna rzecz. Jak były wybory w 2023 roku, Kto stwierdził ważność wyborów? Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. Wtedy tego nie
Nie.
Nie było
kwestionowaliście.
A wytłumaczyć panu to?
orzeczenia, bo nie ma takiej potrzeby.
Nie było orzeczenia. Nie było orzeczenia.
Teraz kwestionujecie działalność tej Izby.
To jest irrelewantne.
To jest po prostu hipokryzja Donalda Tuska i jego popleczników.
Nie było orzeczenia, nie było orzeczenia, bo wydała je izba, która nie jest sądem w świetle wielu orzeczeń.
Ale według pana, według pana.
Ale według pana, tak.
Według pana osobiście. I według rządu, bo
Dobrze.
Jak
właśnie
Drodzy Państwo, mam
orzeczenia się podobają rządowi, to są orzeczenia, a jak się nie
się podobają, to rząd uznaje. Tak, oczywiście.
nadzieję, że
podobają, to nie są orzeczenia. Panie redaktor, ja po pierwsze chciałem powiedzieć, że to, że w telewizji publicznej widzieliśmy przebitki z występów czterech kandydatów i nawet Radosława Sikorskiego, dobrze, a nie było wśród nich Sławomira Mentzena, to wiele mówi o tym, kto jest tutaj z tych kandydatów realnym zagrożeniem dla systemu i z kim jest rzeczywiście realna walka toczona.
Panie pośle, ale przed nami jeszcze jest parę materiałów. Spokojnie, proszę się nie unosić. Na pewno zobaczymy dzisiaj Sławomira Mentzena. O Jezu. <laughs> Panie pośle.
A odpowiadając na pytanie, my jako Konfederacja zawsze mówiliśmy, że nikt poza Polską nie jest gwarantem bezpieczeństwa Polski. Zawsze było jasne, że jeżeli nie obronimy się sami, to nikt nas nie obroni. Procedury natowskie zakładają, oczywiście one są utajnione, tak, więc wiemy, mamy tylko ogólną wiedzę na ten temat, ale one zakładają, że jakakolwiek pomoc dla Polski w razie ataku ze strony Rosji to przyjdzie po iluś dniach albo iluś tygodniach. My musimy najpierw być zdolni do tego, żeby obronić się sami, żeby ktokolwiek przyszedł Polskę obronić. I nawet jeżeli ktoś jest najwierniejszym sojusznikiem i nawet jeśli ma pełną intencję, żeby Polskę wspierać, to dopóki my nie będziemy mieli własnej silnej armii, własnej produkcji broni i amunicji, własnej gwarancji, że potrafimy przez wiele tygodni i miesięcy, tak jak Ukraina, bronić się przed rosyjską napaścią, to naprawdę żadnego innego gwaranta bezpieczeństwa nie będziemy mieli.
Ale Ukraina broni się dzięki pomocy, panie pośle. I to pan wie doskonale, mam nadzieję.
Ukraina broniła się dzięki pomocy, oczywiście, że to, że potrafią się bronić tak długo, to jest dzięki pomocy, ale to, że oni mają własną zdolność obrony, gdyby w tej chwili odcięto, to wiemy od rozmów z wojskowymi, że gdyby w tej chwili Ukrainie odcięto wszelką pomoc, to oni i tak broniliby się jeszcze przez wiele miesięcy.
Panie ministrze, czy pana oburzyło to, że Donald Trump publikuje zdjęcie, na którym udaje papieża? To po pierwsze. I po drugie, czy uważa pan, że ta wizyta pana kandydata Karola Nawrockiego w Białym Domu pomoże mu w tym, żeby zwyciężyć w wyborach prezydenckich?
Nie chcę się odnosić do tego zdjęcia, natomiast
Ale dlaczego pan się nie chce odnosić, panie pośle? Panie ministrze? Panie ministrze, dlaczego pan się nie chce odnosić?
wizyta pan...
Bo państwo się bardzo chętnie odnosili, na przykład jak były inne tego typu religijne sytuacje.
Nie, szanowny... Natomiast wizyta pana Karola Nawrockiego.
No to państwu wszystko już chyba mówi. Panie pośle, czy nie byliście rozczarowani postawą prezydenta Andrzeja Dudy i tym oficjalnym poparciem dla Karola Nawrockiego? Ponieważ wiemy, że przedstawiciele Konfederacji, w tym kandydat Sławomir Mentzen, bodajże dwukrotnie spotkał się z panem prezydentem. Spekulowało się w ogóle o tym, że być może tutaj jakaś współpraca zostanie nawiązana. Zresztą proszę pana ministra, chyba się nie mylę, pan Łukasz Rzepecki, czyli także minister w kancelarii prezydenta, właśnie wstąpił chyba do Konfederacji, czy zapowiedział dołączenie do waszego ugrupowania wczoraj. W związku z tym Jak państwo oceniają to zaangażowanie pana prezydenta Dudy?
Nic mi nie wiadomo, żeby ktokolwiek wstępował do Konfederacji w ostatnich dniach, a jestem skarbnikiem partii, więc myślę, żebym o tym wiedział, gdyby ktoś taką deklarację zrobił.
Jeszcze nie wpłacił. Składki zapłacił. To jest najważniejsza funkcja.
A jeśli chodzi o...
To proszę dać znać, jak już płaci.
Na pewno dam znać. Natomiast jeżeli chodzi o spotkanie z prezydentem Andrzejem Dudą, no to wynikało to spotkanie z szacunku do pracy, jaką prezydent wykonywał i gotowości do tego, żeby w razie wygranej w wyborach przez Sławomira Mentzena z prezydentem współpracować w przejmowaniu władzy. No, przypominam, że chyba też Adrian Zandberg tak spotkał się z prezydentem Dudą i pani Biejat.
I pani Biejat także. Tak.
No, nie słyszałem, żeby ktoś na tej podstawie spekulował, że Andrzej Duda poprze Magdalenę Biejat.
Czyli nie liczyliście tutaj na poparcie prezydenta. Dobrze, to tylko ja, jak to dobrze, że pan do Woronicza 17 przychodzi, to ja tutaj panu szybko powiem, jaka jest sytuacja w pańskiej partii. Nigdy swoich przekonań i poglądów nie zmieniałem. Tak jak byłem jako osiemnastolatek konserwatystą i zwolennikiem niskich podatków, tak jestem nim również do dzisiaj. Tak oświadczył doradca prezydenta Łukasz Rzepecki, potwierdzając, że wstępuje do Konfederacji. W piątek już pojawił się na wiecu pana Sławomira Mentzena, panie pośle.
Złoży deklarację członkowską, to będziemy ją niewątpliwie na Radzie Liderów Konfederacji analizować.
Proszę nie dziękować.
Taka to jest siła antysystemowa Konfederacji.
Na razie taka deklaracja nie dotarła. To, co mi się wydaje tutaj najważniejsze w kontekście wiecu pana Nawrockiego, to że to powinien być, wydaje mi się, dla wyborców taki moment podrapania się w głowę, kiedy zobaczyli, że i pan Nawrocki, i tak samo pan Trzaskowski są ludźmi politycznie zależnymi. Są ludźmi, którzy muszą się jakiemuś prezesowi kłaniać, muszą ubiegać się o jego zgodę i wręcz publicznie oświadczyć, że proszę bardzo, panie prezesie, ja jestem pana decyzją. I w tym kontekście wydaje się, że jednak rozsądniejszy wybór na prezydenta Polski byłby człowieka, który jest po prostu prezesem własnej partii, który nie musi się właśnie żadnemu prezesowi kłaniać i którego start w wyborach jest jego własną decyzją, a nie decyzją jakiegoś prezesa, który z puli kandydatów wskazał palcem.
I tu stawiamy kropkę. Zaraz wrócimy oczywiście do tematu prezydenckiego, bo tutaj nic się nie zmienia, kampanią prezydencką jak najbardziej żyjemy. Natomiast chciałam, żeby państwo jeszcze zobaczyli materiał z bardzo ciekawej debaty, która odbyła się w tym tygodniu, w poniedziałek w Super Expressie. Tam zupełna zmiana formuły i tam kandydaci mieli wreszcie okazję ze sobą porozmawiać, a nie tylko uprawiać polityczną autoprezentację. Przypomnijmy sobie, jak to wyglądało.
To jest polska flaga, z którą pan Karol Nawrocki przyszedł na debatę do Końskich, a później, jak zgasły światła, porzucił ją. Wszyscy wiemy, co to oznacza porzucić flagę na placu boju. Każdy to wie z historii Polski, każdy, kto interesuje się wojskiem, kto był w harcerstwie. No, flagi się po prostu nie porzuca.
Powiedział pan, że jeżeli chcemy, żeby Pałac Prezydencki wyglądał tak jak Sejm, to trzeba głosować na pana.
Dziękujemy bardzo. To był czas na ripostę, więc...
Pod pana rządami w Sejmie byli nielegalni imigranci, którzy nielegalnie
Pan w tym Sejmie nie bywa. Pan w
Panie słuchajcie,
przechodzili.
tym Sejmie nie bywa. Rządzimy i bierzemy odpowiedzialność, bo alternatywą jest koalicja wasza albo z patologicznymi antysemitami, albo z gośćmi takimi jak Mentzen, którego doradca wojskowy nazywa kobiety służące w polskiej armii, między innymi moją żonę, oficera sił powietrznych, babochłopami. Здравствуйте, towarzysz Maciek.
Что вы хотите mi сказать?
Potem sobie po rusku panowie pogadacie.
Podziwia pan Putina?
Tak, tak. Każdy z nas tutaj w Polsce nie dałby rady wytrzymać takiej presji.
90 sekund, 30 sekund, Mariusz poseł.
Pan Mentzen próbuje was tu straszyć migrantami, ponieważ próbuje wywołać w was strach i na tym strachu grać. A prawda jest taka, że kiedy jeżdżę po Polsce, to słyszę, że młode kobiety boją się pana.
Był pan oflagowany tym żydowskim żonkilem, tym znakiem hańby i podległości.
Nieprawdopodobne jest. O czym pan mówi? Jakiej hańby? To było powstanie w getcie.
Czy ten pan może nie przerywać?
O czym pan opowiada? To są bohaterowie naszej historii.
Bardzo wiele wątków i oczywiście nie będę pytać o zwycięzcę czy przegranych, bo oczywiście każdy sztab uważa, że jego kandydat zwyciężył, ale zapytam inaczej, bardziej politologicznie, analitycznie. Kto na tej debacie państwa zdaniem najwięcej zyskał, a kto stracił? Może Marcin Horała na początek?
No to ja powiem, że tak, że w tym takim pojedynku o trzecie miejsce na podium, czyli między Sławomirem Mentzenem a Szymonem Hołownią, w poprzednich debatach wydawało się, że górą jest Szymon Hołownia, a tu wyraźnie Sławomir Mentzen. Szymon Hołownia już jakby, który jest bardzo sprawny retorycznie, no wiadomo, ma to doświadczenie telewizyjne, ale tu już chyba przesadził, znaczy przerywał innym, ciągle wchodził właśnie w słowo, był taki no, raczej negatywnie odbierany. I też wygrał, i to mogę przyznać, ale ze samym sobą Rafał Trzaskowski, że w ogóle przyszedł na tą debatę, bo wcześniej no to przed debatami stchórzył dwa razy, a raz poszedł na tą, co sam organizował, tylko i wyłącznie w cieplarnianych warunkach na swój event, a tu poszedł na debatę, której sam nie organizował, więc jest to jakieś zwycięstwo, natomiast no też wynikające z nisko zawieszonej poprzeczki przed samego kandydata wcześniej.
Miłosz Motyka, bo tutaj padło, że Szymon Hołownia traci, także
Nie, myślę, że Szymon Hołownia jednoznacznie wykazał w paru miejscach hipokryzję Sławomira Mentzena, szczególnie te kwestie związane z jego doradcami. No jeżeli jego doradca, główny doradca do spraw bezpieczeństwa mówi o kobietach służących w polskiej armii, dbających o nasze bezpieczeństwo, babochłopami, to pytanie, czy ktoś taki z takimi doradcami powinien zostać zwierzchnikiem sił zbrojnych. I to samo w sobie nie tylko było dobrym przygotowaniem do...
też kobietom nie powinno się pozwolić uprawiać sportu i tam jeszcze parę innych tego typu wypowiedzi było, panie ministrze.
Ale też takim fanem Sławomira Mentzena i jego doradców nie jestem.
To nie tylko o babochłopach. A warto wiedzieć, jakich ma się doradców.
Natomiast a propos tej debaty, to prawda, zagrożeniem dla bezpieczeństwa są niektóre, nie tylko jego wypowiedzi, ale i postawy. Natomiast zagrożeniem dla bezpieczeństwa państwa moim zdaniem były też niektóre wypowiedzi innych kandydatów, tych bardziej, no nie chcę ich nazywać egzotycznymi, bo oni jednak zebrali 100 tysięcy podpisów.
Pan Braun i pan Maciak. I teraz pojawia się pytanie, czy to 100 tysięcy powinno być?
Ale
Czy tutaj nie powinno się czegoś zmienić, panie ministrze?
powinno się moim zdaniem zmienić, podwyższyć ten próg, tylko chyba kwestie związane z konstytucją, o której tyle rozmawialiśmy, również wchodzą w grę i myślę, że powinniśmy o tym porozmawiać, ale takie zasady jak weryfikacja, znaczy możliwość też złożenia podpisów przez profil zaufany powinna funkcjonować, tylko że jeżeli ktoś wypowiada takie słowa, to powinna być moim zdaniem jednoznaczna reakcja prowadzących.
Nie pozwalają na to.
Była jednoznaczna reakcja polityków. Była jednoznaczna reakcja Szymona Hołowni, Rafała Trzaskowskiego, Magdaleny Biejat i to bardzo dobrze. Tylko Grzegorz Braun został wybrany do Europarlamentu, do parlamentu z list Konfederacji. Nie z jakiegoś swojego komitetu, tylko z list Konfederacji. Oczywiście zaraz będzie, że to tam oddzielna formacja. Żydowskie żonkile?
Powstanie w getcie warszawskim.
Haniebne żydowskie żonkile.
Naprawdę? Przecież tam walczyli Polacy. Panie pośle, poważnie to musiało paść?
Ale dlaczego pan mnie pyta o wypowiedzi Grzegorza Brauna?
Bo pana kolega, bo razem z Lis startowaliście.
Mhm. To tak, ale to było zanim Grzegorz Braun zdecydował się pójść swoją drogą,
Michał Wawer, bardzo proszę.
Ale mówił to samo przez lata.
wystartować samemu.
Ale dajmy odpowiedzieć, panie ministrze.
Nie, mówił w tej sprawie.
Teraz głos ma Michał Wawer, bardzo proszę.
A też warto zwrócić uwagę, no, że w tej debacie właściwie nie dowiedzieliśmy się, co Grzegorz Braun miał na myśli i co chciał powiedzieć, bo pan Trzaskowski się wpienił, wściekł i uciekł z mównicy.
No. A pan by zareagował inaczej, panie pośle?
Ale ta piątka Mentzena bez Żydów to jest kompletnie nie w tym samym duchu.
Więc jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć, co Grzegorz Braun miał na myśli, to zachęcam do wysłania tego pytania do Grzegorza Brauna, bo ja się nie czuję w mocy, żeby słowa Grzegorza Brauna tutaj interpretować.
Nie, ale wie pan, nie, bo ja dyskutuję, bo... Nie, jasne, jasne, ale wie pan, bo ja zacząłem, bo ja chcę skończyć.
Panie pośle,
Okej, to ja to rozumiem. Rozumiem, że ta piątka Mentzena, która kiedyś padła na jednym ze spotkań, którego nagranie widzieliśmy u pana posła Berkowicza, że między innymi Polska bez Żydów nie jest w tym samym duchu.
Pan manipuluje tak samo jak pana kandydat Szymon
A, no tak.
panie pośle,
Hołownia.
Dobrze, dajmy skończyć, już do państwa wracam. Dajmy skończyć
Przypominam, że ta
Proszę mi nie zadawać
spokojnie,
tak zwana piątka
takich
wypowiedzieć się
Mentzena
pytań, to są
panu posłowi.
była wypowiedziana w kontekście dyskusji o
pytania.
damy skończyć program zaraz.
ustawie Stop 447.
Spokojnie, ja czuwam nad czasem, pani poseł. Proszę się tutaj nie martwić, ręka na pulsie jest trzymana jak zwykle. Bardzo proszę, Dorota Olko.
Przepraszam, tylko jedna króciutka uwaga.
Nie, nie, pan...
Za sekundę, bo pan zaczynał, panie pośle.
Grzegorz Braun, ale nie, tylko na ten temat Grzegorza Brauna.
Dobrze, jedno zdanie, jedno zdanie, pozwólmy.
Grzegorz Braun ewidentnie wyłożył piłkę Rafałowi Trzaskowskiemu w tej interakcji.
Bardzo proszę, Dorota Olko.
Panie pośle, jeżeli pan mówi, że pana zdaniem Grzegorz Braun jeszcze miał za mało czasu, żeby prezentować swoje antysemickie poglądy, to bardzo dużo mówi o Konfederacji. I nie zareagował na te skandaliczne treści, antysemickie wypowiedzi podżegające do nienawiści ze strony Grzegorza Brauna, te wszystkie prorosyjskie wypowiedzi nie zareagował ani, i to jest bardzo ciekawe, ani Sławomir Mentzen, ani Karol Nawrocki. Magdalena Biejat pierwsza zareagowała na te słowa Grzegorza Brauna, na które tak powinna być reakcja natychmiast. Ja jestem z tego dumna. Mówił pan też o tym, że Sławomir Mentzen sam podejmuje decyzje, jest prezesem partii, wszystko tutaj jest jakby przez niego autoryzowane w jego kampanii.
Pani poseł, do kropki, bo jeszcze dwie osoby.
Więc przez...
Bardzo proszę.
Pani redaktor, ja cały czas słyszę do kropki, a naprawdę bardzo długo czekałam.
Ale pani poseł, spokojnie. Każdy słyszy do kropki, bo muszę pilnować czasu, tak jak wspomniałam.
Przedłużymy. Przedłużymy.
Bardzo proszę.
A chciałabym powiedzieć panu posłowi, że w takim razie to oznacza, że Sławomir Mentzen właśnie autoryzuje takich ludzi, jak pan Hoga, który mówi nie tylko te skandaliczne słowa o kobietach, ale mówi także, że w Polsce brakuje opcji prorosyjskiej.
I tutaj już sama muszę postawić kropkę.
Można się odnieść, panie redaktor?
Teraz, panie ministrze, nie, bo ja jeszcze tutaj dwie osoby. Pan minister, krótkie pytanie.
Zachowanie Grzegorza Brauna było oczywiście absolutnie skandaliczne, niedopuszczalne. Zresztą za 2 dni będziemy głosować w Parlamencie Europejskim uchylenie jego immunitetu i mam nadzieję, że szybko poniesie odpowiedzialność za kolejne, kolejne zarzuty, które stawia mu prokuratura. Będzie tego więcej.